Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Pan Jezus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem. I dodaje, dobry pasterz oddaje życie za owce swoje. A najemnik, widząc nadchodzącego wilka, ucieka. I wilk oczywiście pożera owce. Owce są pozostawione na pastwę wilka. Najemnik tak czyni, ponieważ jest najemnikiem. A my jak postępujemy? Bo wszyscy jesteśmy, no oczywiście Pan Jezus jako dobry pasterz przede wszystkim jest wzorem dla nas kapłanów, ale nie tylko. My wszyscy, uczniowie Chrystusa, Jego naśladowcy, jesteśmy zarówno owcami, jak i pasterzami. W jednej i w drugiej roli występujemy. Jesteśmy owcami, które pasie dobry pasterz, tak? Ale też jesteśmy pasterzami w stosunku do naszych bliźnich, dając wzór, przykład, prowadząc w jakimś kierunku. I teraz pytanie, jak my postępujemy? Czy jesteśmy dobrymi pasterzami wobec innych? Czy uciekamy, widząc nadchodzącego wilka? I tu jedna bardzo istotna uwaga. Uciekać niekoniecznie oznacza fizyczną ucieczkę. To nie musi chodzić o to, jak nieraz się słyszy w potocznych wypowiedziach, prawda, żali się jakieś dziewczę na przykład, tak, odszedł, porzucił mnie i teraz z inną grzeszy, tak? Nie, to nie o to chodzi. Można uciekać, widząc nadchodzącego wilka, bo kto jest tym wilkiem? Tym wilkiem z przypowieści ewangelicznej jest oczywiście przeciwnik nasz, czyli szatan. To jest ten wilk, który czyha na nasze życie i to na życie wieczne. I teraz widząc nadchodzącego wilka, czyli widząc, że ktoś w naszym otoczeniu stacza się, popada w grzech śmiertelny, prawda? Już jest na uwięzi szatana. Czy my stawiamy opór temu diabłu, czy uciekamy? A uciekać nie musimy fizycznie. Możemy pozostać w towarzystwie tego kogoś, którego szatan ma zamiar pożreć, jednak ucieczka może być fałszywie rozumianą tolerancję, w układność, W jakieś tam ciacia-ciacia międzyludzkie, tak? Możemy głaskać, zagłaskać wręcz na śmierć kogoś, a jednocześnie uciekamy przed nadchodzącym wilkiem. I tak to ma miejsce na przykład w przypadku niby kochających rodziców czy dziadków, którzy godzą się na to bez sprzeciwu, że ich ukochany synuś, córeczka, czy wnuczuś, czy wnusia mieszka z kimś w grzesznym związku, w grzechu śmiertelnym, żyje pod wspólnym dachem, tak? No to w takim razie taka niby kochająca mamusia, czy babcia, czy niby kochający tatuś, czy dziaduś, tak naprawdę ucieka przed nadchodzącym wilkiem, przed szatanem. Zostawia to swoje dziecko, czy swojego wnuka, czy wnuczkę na pastwę diabła. I z tego trzeba sobie dobrze zdać sprawę. Jeżeli chcemy być naśladowcami naszego boskiego mistrza, chcemy mieć udział w jego dobrym pasterzowaniu, to nie możemy uciekać przed grzechem śmiertelnym naszych bliźnich. Mamy święty obowiązek stawić temu opór.